Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Szczecinka, ale również okolic naszego powiatu, jesteśmy właśnie tutaj. I dlaczego? Już w najbliższą sobotę, właśnie w tym miejscu, w Szczecinku, ulica Bohaterów Warszawy 28, w pobliżu centrum handlowego, które jest tuż za nami, chcemy się z Państwem spotkać. Chcemy się spotkać jako Stowarzyszenie Porozumienie Samorządowe Powiatu Szczecineckiego. Chcemy się spotkać z okazji zbliżających się najważniejszych dla nas wszystkich świąt. Będziemy tutaj razem z Wami w sobotę od godziny 11 do godziny 13. Będziemy mieli tradycyjne potrawy, czyli żurek, będzie też i odrobina słodkości, będzie żywa zagroda, będą prawdziwe jaja, bo to jest symbol tych świąt. Co jest najważniejsze w tych świętach? My właśnie chcemy się z Państwem spotkać do tego, żeby się z Wami podzielić tym, co mamy, ale podzielić się przede wszystkim wartością tych świąt. Bo to jest idea funkcjonowania naszego życia, to zmartwychwstanie, to powrócenie. I chcemy sobie wszyscy wspólnie w sobotę od 11 do 13 czegoś dobrego pożyczyć. A chcielibyśmy pożyczyć sobie naprawdę wspaniałych, dobrych świąt. Chcielibyśmy, żebyśmy się spotykali nie tylko przy świątecznym stole, ale żeby ta idea zmartwychwstania pańskiego, tego sensu naszego życia, żeby była jak największa i jak najważniejsza dla każdego. A tym, którzy oczywiście pamiętają, co to jest śmigus dyngus, życzymy, żeby poniedziałek był bardzo mokry. Szanowni Państwo, bądźcie razem z nami, bo my jesteśmy tak samo jak wy stowarzyszeniem, które od lat z wami działa, dlatego serdecznie zapraszamy.
Kochani, święta Wielkiej Nocy to święta szczególne. Chcemy życzyć Wam, żeby były niepowtarzalne, żeby były spokojne, żeby były radosne, spędzone w gronie najbliższych, w gronie przyjaciół. Niech to będą piękne święta Zmartwychwstania Pańskiego.
Wesołego Alleluja!
Wesołego Alleluja!